Siema, w tym filmie musiałam wykonać pięć różnych zadań od parkoura po speedruny. Film wyszedł naprawdę fajnie, więc polecam obejrzeć go do samego końca. A, i przepraszam za taką długą przerwę. Ja już nie przedłużam, jeszcze miłego oglądania. W międzyczasie jak robię parkoura, zagram jeden na jeden z najlepszym graczem P V P. No.
Nie wiem, tak drewnianym będę. Dawno nie grałem w ogóle w tą grę strasznie.
O.
O.
Dobra. Tak, to jest ten sam, to do, zaraz to jest zbyt podjebane od czarka. Oj.
O nie.
Nie.
Się ruszą ich drewno.
Aha, dobra.
O. Ja teraz przegram, to się wytnie.
No, chyba tak.
Nie. Nie. Co jest?
Co jest?
Nie mogłem w ogóle nic zrobić.
<clears throat> Nie przestałem.
Nie.
Dobra.
Fuck, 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 fuck.
Dobra.
Czekaj. Dobra, już jest.
Nie.
Dobra, teraz to wyłączę.
Nie. Nie, nie trafiłem. Nie.
Dobra.
Ostateczna finałówka. <clears throat>
No. Teraz tak naprawdę runda o wszystko. Nie.
Nie. Nie.
Dobra.
Dobra.
Nie. Zjedz, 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 zjedz. Dobra. Jest. Nie w ten sposób. Co z tą tarczą jest dobra?
Dobra.
Nie!
Dobra.
Coś stało, nie wiem, zdjąłem tarczę.
Klacz Minecraft to zniwelowanie obrażeń od upadku. Ja tych klaczy będę musiała wykonać trzy, ale utrudnieniem będzie, że muszę dany item wyciągnąć z piecyka. Dobra, widzowie, leder. Z piecyka musi się udać. Nie! A to teraz się uda. Tak szczerze. Jest! Dobra, teraz bolt wyciągany.
Dobra, za pierwszym w ogóle. Teraz lecimy ze slow fallingiem, więc też raczej nie będzie żadnego problemu. No. Przeliczyłem się. Nie no. Nie da się. Jest! Dobra, teraz wróćmy do parkura. Dobra, widzowie, już mało zostało. Tak mało. Nie dolecę. dwadzieścia siedem przecinek pięćdziesiąt siedem. Dobra, jest dobrze. W następnym zadaniu będę musiał wygrać rundkę Bedwars Life z minimum piętnaście serc. Dobra, widzowie. <clears throat> Zgrywamy rundkę Bedwars i musimy mieć minimalnie piętnaście serc. Wydaje mi się, że to nie będzie zbyt trudne wyzwanie. No, zaraz piętnaście serc będę miał. W ogóle. O, idzie. Waryt. No, dobra, co ja nie będę jadł. Ale świrek. Wow! Nie, po co ja to użyłem? Ale zamienię. Nie trafiłem. Trafiłem. Dobra, nie do przeżycia. Ja kupię sobie coś za to. Co można sobie kupić? Za trzy. Totem. Dobra. On będzie rzucał. Wow. Dobra. Poleciał. No. Nie, myślałam, że on tylko został. Dobra. Co sobie kupię trident? Albo nie, to i to. O nie. Nie! No, kolego! Nie wiem, jak ja jeszcze żyję, ale buja. Dobra, Kamil Stoch. Bum. Nie, trafiłem. Cringe. Dobra, robimy tak, wjazd. A da, w sumie nawet chcę zobaczyć, jak będzie totem padał. No bi.
Dobra. A, zwyczajne, okej. Fajnie wiedzieć. A, on teraz będzie uciekał. No, trafiłem. Dobra, błędka. Dobra, wygrałam. Nice. Ostatnim zadaniem będzie pokonanie Creatorq'a. Dzięki, dzięki.
Gdzie ty jesteś? Tu jesteś.
A. A. Nie. O.
O, weszło combo fajne.
Nie. Jest, pół serca. Oj, oj, oj. Jak widzieliście, przegrałem, ale dostałam karę, aby zdobyć netherite motykę w mniej niż trzydzieści pięć sekund w kategorii S S G. Mm. Dobra. To może być szybkie. Co? Ej, co jest? Dobra, jedenasta. Nie, za dużo wyrzuciłem. Tak. Dobra. dwadzieścia dziewięć, to nawet ponad trzydzieści. Pobiłem się o pięć sekund. Dobra. Nice.